Tak właśnie wyglądają dorodne liście Couve galega, czyli galicyjskiej kapusty. Będę przygotowywać ją do zrobienia zupy caldo verde. Trzeba będzie troszeczkę ją obciąć. Ten twardy rdzeń nie używamy, wyrzucamy, a resztę zgrabnym ruchem zwijając niczym <laughs> tytoń w cygaro będziemy je sobie siekać. W Portugalii używa się do tego specjalnego przyrządu zabawnego takiego, no ale jesteśmy w Polsce, cieszmy się, że mamy i tak tą kapustę, więc cieniutko, jak tylko się da, siekamy ją. I potem użyjemy dalszej części produkcji naszego caldo verde.